Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejszy odcinek to odcinek taki bonusowy z racji tego, że dzisiaj są moje urodziny i postanowiłem, że a może się uda, a może wygram właśnie w zdrapki. Także będziemy drapać. Także ja będę drapał w sumie. <laughs> Może coś wydrapię. Na początek zdrapeczki za złotóweczkę. Oby, oby coś było. Ach, drapię ostro. Co tu będzie? Czy wygram miliony? Twoja liczba to trzynaście, no. Jak pech to pech, prawda? I z tego wychodzi, że jest liczba trzynaście. Proszę zobaczyć. Następna. Mamy jeszcze takie same wabanki? Mamy, to zagrajmy. Wabank gramy. Zobaczymy, jaka jest moja liczba tutaj. osiemnaście. No, szukamy dalej. I tu już widzę, że chyba nic nie będzie. Tutaj jest liczba osiemnaście, osiemnaście, nic nie ma. Odkładamy tam, tu będą wygrane. Także jedziemy dalej. Dał się tu chyba odkurzyć albo coś. Albo... Dobra, teraz co? Wygraj siedem tysięcy, zobaczymy. Drapiemy. Trzy identyczne symbole. Nie ma trzech identycznych symboli, niestety. Dobra, nieważne. Następna zdrapka. Zdrap pole gry. Znajdź trzy takie symbole. No i oczywiście przypisana kwota to wygrana. Szukamy dalej szczęścia. <laughs> Drapiemy, drapiemy, aż coś wydrapiemy. I co ja to takiego wydrapałem? Znalazłem trzy takie same kwoty i to jest kolejna złotóweczka. Czyli, zobaczcie, wygrałem złotóweczkę. Kolejna zdrapka za złotóweczkę. Drapiemy. I cóż to będzie? Znajdź trzy takie same kwoty. No tutaj nie ma trzech takich samych kwot, także niestety tutaj też nic nie ma. Dobra, i jedziemy następną.
Dobra, wygrana. Tu jest wygrana, proszę Państwa. Niby jeden złoty, ale jeszcze muszę mieć dwa słonie prawdopodobnie. Teraz drapeczkę taka i dwadzieścia dziewięć. Kurczę. Też lipa. Kolejna, druga zdrapka. I nic. No ale trochę tych zdrapek jeszcze zostało. Może kasy teraz. Może będzie. <laughs> Haha. Wygrywające liczby i twoje liczby. No to jedziemy. Wygrywające liczby to jedenaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć i zero osiem. Mm, to moja liczba. To pewnie coś wygram. Zaraz zobaczę. Save. Znajdź save i wygraj przypisaną do niego wygraną. Wygrane sumują się. Save. Aha, czekajcie, bo ja tam mówiłem, że nic nie wygrałem, ale przecież tutaj była skrzynia. A co oznacza skrzynia? Znajdź skrzynię i wygraj przypisaną do niej kwotę. Skrzynia jest i pięć złotych. To jest wygrana pięć złotych, przepraszam. Dobra, wkładałem do wygranych. To jeszcze tu w razie czego sprawdzę, bo już mówię wam, dzisiaj jestem trochę zakręcony. Tu na pewno nie było nic takiego. I tu też nie. Dobra, czyli tam jest piątka. Czyli piąteczkę już mam zawsze coś. Powiem wam, że gram tylko raz w roku, także nie martwcie się, nie jestem hazardzistą, po prostu zawsze grałem w lotto, a tym razem pomyślałem sobie, że w zdrapki obniżyłem trochę pułap. <laughs> Ale jest wygrana piąteczka tutaj, także spoko. Lecimy dalej, bo dużo tych zdrapek zostało. Nigdzie nie ma trzech takich samych symboli, czyli lipa. Odkładamy do przegranych. Ale lecimy dalej. Tu też nie ma dwóch identycznych symboli. A nie, tutaj, przepraszam, są. No tak, bo jest piątka. No to są, dobra, lecimy dalej. Jest już piąteczka, okej. Coś tam wróci do mojego prezentu urodzinowego, którego, który sobie sam w sumie sprawiłem. Czyli mamy dwa razy karo. Piąteczka jest. Dobra. Yy, tutaj wygrane, tak? Dobra, tam przegrane i jedziemy dalej. Wygrywające liczby. <laughs> Wygrywające liczby. I nie ma takich wygrywających liczb. Jest wygrana pięć złotych, bo jest plik pieniążków, więc jest i wygrana pięć złotych. Ostatnia zdrapka za piąteka. Ekstra pensja. Byłoby ekstra, gdyby była. Mam nadzieję, umiera ostatnia, ale no nie widzę takiej samej liczby niestety.
Ale ekstra pensja, czy to coś oznacza? Dwa razy napis ekstra, no, mam raz, czyli niestety nic nie wygrałem. Odrzucamy wynik i teraz tę zadyszkę już. Wchodzimy w te już, że tak powiem, największe wygrane. I zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, zobaczmy, czy są jakieś liczby. Też nie widzę, także pierwsza. I nic. Dobra, następna. Mega pensja. Mega pensja. Mm, mega pensja. I nic nie ma. Nie ma nic już tutaj, niestety. Jeszcze raz szybko sobie sprawdzę, czy na pewno tak jest. Niestety odpada kolejna. A jeszcze zostały tylko dwie. O, to zobaczcie, jak się fajnie. Dobra, szukamy siódemek i zobaczymy, czy coś wygramy. A tutaj jest tak wygrana. A tu też jest. Dobra. Jakoś ciężko się drapie, kurczę. Dobra, wracamy i drapiemy dalej. Szukamy siódemeczki. I żadnej siódemeczki. Z tego wniosek nie ma. Nie będę milionerem. Także tutaj tak to wygląda. Nic nie wygrałem. Odkładamy. Czyli kurka wodna. I teraz ostatnia szansa. Bonus siedem. Może akurat to będzie to. Niestety, ale nic chyba nie ma. Ajajaj, nic nie wygrałem. Ostatnia zdrapeczka. Także raz, dwa, trzy, cztery zdrapki. Cztery zdrapki i w nich nic nie było. Podsumowujemy. To są wygrane. Nie, to nie są. To są, tutaj są wygrane, przepraszam. I to jest tak, wygrana pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia złotych. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy złote. Super, dwadzieścia trzy złote wygrane, wydane dziewięćdziesiąt złotych. No to słabo, ale może za rok. Pozdrawiam serdecznie, dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się ciepło, hej.